No i witam was w kolejnym odcinku z Turmoila The Heat Is On. Wiem, że troszkę dźwięk był z gry za głośno, także troszeczkę teraz go przyciszyłem. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze, idziemy w teren. Mam nadzieję, że będzie dobrze, będzie wszystko git. Bierzemy tych dendrologów, przyspieszymy gierkę. Cholera, żeś mi jak zrobił na złość. Aczkolwiek to jest fajne złoże, nie powiem, że nie. No i tutaj trzeba będzie sprzedawać koniecznie. Dobra. Pyk. No nic, trudno się mówi. Dobra, bez dobra tego cena. O, seriously. Dobra, szukaj dalej. Ja pierniczę, jakie tu z tego. Tu jest dobra cena. Dobra, o mój Boże, przegapiłem to. Dobra, tu jest jeszcze jedno. Dobra. Ale zajebista cena. Ja pierniczę, pompuj to. Pompuj to. Pompuj to, dobra, koniec pompowania, koniec, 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 koniec. Dobra, gdzie on to znalazł? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Tu jest jakieś jeszcze jedno. Lipka. O mój Boże. Ja pierniczę, jakie to jest wielkie. Ja pierniczę, jeszcze tu coś jest.
Gdzie ty żeś to znalazł? O, cholipka! Nie, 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 proszę, nie. Dobra, ja pierniczę. Ja pierniczę, jakie bogate tereny. Teraz trzeba sprzedawać. Dobra, i jeszcze tu. Ale tutaj w ogóle ja pierniczę, jak widzicie, to wy to widzicie, jakie to jest kurwa wielkie. Dobra, tutaj, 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 teraz z tej strony. Ja już nie mam gdzie silosów kłaść. Ja pierniczę, to jest za wielkie. Tylko czas już lipiec. Co to jest? Jeszcze coś znalazł! Dobra, nic nie pompuj. Tu jeszcze jest. Dobra, dawaj cenę, dawaj cenę, pompowej, pompuj, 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 pompuj. Dobrze idzie, dobrze idzie. No, 60 tysięcy, ale zajebiste pole. Dobra, jeszcze, jeszcze, dobra, starczy. A tu jeszcze mam troszkę gazu w ogóle. A, tu!
Przecież nie, czekaj, czekaj. Dobra. Dobra. Czyszczone. Ale, nie no, piękne pole miałem. Trochę tego za wyciek, ale trudno. Tak poszło. Genialnie. Nie no, czuję, że miałem najlepsze pole. Tak szczerze. Także poszło tutaj, myślę, że fajnie. Tak patrzę na to. Czekaj, ciekawe jakie miałem pole, bo to też dużo robi. Podziemie Antoniego. Antoni, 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 Antoni. Pokażę coś, kiedy przejdziemy do następnego obszaru. Okej. Zagramy w tą wyższą, niższą, serio. Przejść do gry niższa. Niższa. Wyższa. No nie wierzę. Ajajaj, niedobrze. Fabryka, nie, troszkę się wyczerpałem z pieniędzy, ale miałem serio chyba najlepszy teren, mam wrażenie. Żółty. Ale nawet nie miałem takiego najlepszego znowu. Tutaj się będą bić, no jak. Kurde. No nie no, muszę. Tu już może nie być tak dobrze. Ja czuję, że wziąłem taki ostatni, ten właśnie dobry. Pomocy przy wydobywaniu skarbu. Tak, te kreciki się też przydadzą. Krety, kopanie szybciej, może niekoniecznie. Ale dobra. Ale dobra, idziemy kopać. Zobaczymy, z tego wyjdzie. Dobra. Kontrolę teraz złączę. No spoko, morda. Dobra. A? Dobra, zarąbiście. Jeszcze patrzę na to, że to jest całkiem duże złoże. No, może niekoniecznie. No ale okej, jest nawet spoko cena.
Nie wiem, czy to jest duże, czy to jest małe. Średnie. Dobra, tutaj jest już wyższa. Dobra. Ulepszmy to. Dobra, tu trzeba przyspieszyć koniecznie. Dobra, od razu weźmy do dwóch, jeszcze do zerów. Bo oni tak się nazywali, z tego co pamiętam. O matko. Tu się mi idealnie zmieściło. Dobra. Ta kasiorka się jeszcze przyda. Dobra, tak troszkę koni też się przyda, bo dlaczego nie? Dobra. To jest duże czy małe? Średnie. Czy jest nawet spoko cena, że możecie sprzedawać. O Jezu, tym bardziej, że tutaj coś jeszcze jest. Dobra, tu zrobimy... Poczekaj, tu musimy, bo nie wiem, co tutaj jest. A nie, jednak. O, holy shit, motherfucker. Uuu. Nie wiem, czy nie pospieszyłem się z kupnem tych rzeczy u tego ziutka. Tak szczerze, no ale dobra, trudno. Nie po takiej cenie! Dobra, gdzie to jest? Gdzie on jest? Poczekaj, gdzie jest ten ziutek? Tu jest. Gdzie niby? Tu gdzieś ominąłem? To jest jeszcze jedno w ogóle.
Przewiercę się. Okej, udało mi się. Dobra. Nie ma dobrej ceny na razie. Ale jest tylko gaz z tej z prawej strony, więc... Dobra, troszkę tego. Troszkę tam sprzedają już. Dobra. Czekaj, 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 czemu nie mają tu... Kurwa, no nie wierzę, nie wierzę. Szybko, bo się pieniądz marnuje. Nie! Kurwiks. No nie wierzę. Nie! Dobra. Dobra, już ciul. Wydobywać tą cholerną ropę. Nie, nie sprzedawać! Wydobywać tą ropę. Cholera jasna. Czemu to idzie tak wolno? Czemu to idzie tak wolno? Dawać!
Noż. Nie no, teraz to... No to miałem tak dobre pole, że nie zdążyłem wszystko nawet wydobyć. Za cały gaz tylko dostałem 51 tysięcy. Ajej, mogłem 60 myślę, że nawet zdobyć. No dobra. Najwięcej pieniędzy, więc myślę, że... No ale przecież zebrałem chyba wszystkie. Czekaj, zebrałem czy nie? Dobra, mam 50, no miałem najlepsze. Nie wiem. Ja pójdę znowu, zabawię się w tego loterię. Gdzieś tu pójdę. Zobaczymy, z tego wyjdzie. Wyższa, niższa, tak! Dobra, tu będzie na pewno niższa. Tu musi być wyższa, no i też będzie wyższa. No wreszcie. Wreszcie, ale zwróciło się w sumie nawet, więc... Kurde, nie wiem, o co tu chodzi. Chyba, że powinienem te trzy mieć tego. Trzymać to powinienem chyba. No dobra, poczekaj, poczekaj. Bank, nie, tu nic potrzebuję shopa, tu nic nie mam. Podziemia, dobra, whatever, dobra, czekaj, fabryka. Timer, może niekoniecznie, odnoga. Rozmiar silosów. No, rozmiar silosów bym powiększył z chęcią. Prędkość, rozmiar, może niekoniecznie. Super zbiornik też niekoniecznie. To mnie też troszkę ogranicza. Dobra, to bym ulepszył. Koniki. Kurwa, no też bym powiększył do 25, bo też czasami brakuje. Dobra. Ruszamy na podbój. Dzisiaj ostatni odcinek, w sensie ostatni, no. Nie to, nie to, nie to, dozer. Dobra. Mam nadzieję, że... Proszę, powiedz, że jesteś gdzieś płytko. Świetnie. Zajebiście.
Dobra, oszczędność miejsca. Dobra. Będzie jechać w tą stronę teraz. Duży. Słaby, ale tu są jakieś dwa jeszcze terenki. Uff, o, zajebista cena w ogóle. Dobra, no troszkę trzeba ograniczyć teraz. Ale jest trochę biednie. Nie mam. No jest źle. O mój Boże. Nie gadaj, że nic więcej nie ma. Dobra, jest coś. No zawsze jestem serio taki wiatr w oczy. Dobra, tutaj. Dobra. Dobra, po takiej cenie. Dobra, dozer jeszcze jeden. Tu jest tutaj jeden gaz, dobra. Nie, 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 już nic nie sprzedawaj. Tym bardziej nie tutaj. No już nie ma nic? Serio? Dobra, wydobądź pan to troszkę szybciej, bo będziesz 5 lat się ociągał. Tragedia.
Co jest? Nie! Kurwiks, no. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj ty koni. Żeby mieć to w tym piku chociaż. A, ja mogłem przytrzymać. Ja pierniczę, dobra. Dobra, wydobądź już to wszystko, ale ja pierniczę, jak się zatrzymało. No, mogłem trochę też więcej z tego wyciągnąć terenu. 28 tysięcy, no. Okej. Aczkolwiek czuję, że oni więcej zdobyli. Oj, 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 oj. No właśnie. Tak czułem. No nic, trudno. Zobaczmy, no bo znowu wziąłem ten beznadziejny teren. <laughs> Ja pierdolę, 19 wziąłem. Ech. Daj mi to. Się pierdalaj. Mogą być ostatnie dobre ziemie, no nie wierzę. Won! No nie wierzę. To być ostatnie dobre ziemie. Darmowe wskazówki. No dobra, pokaż mi porady burmistrza. Fantastycznie. Przewodnictwo ciepła, dobra. Zwiększ wpływ robię, no dobra. Wiem. No dobra, to możemy na wyłączność. Zamykanie łączne, to wiem. Poszukiwanie skarbu, no to też wiem. I podziemny rynek. Na własną rękę kupię na targowisku skarbów.
No właśnie, nie wiem, czy nie zrobiłem tego bardzo źle. Głębokość radiestrów. No właśnie, mogą być tego. Tu mogą być jakieś błędy. No dobra. Benzynę od razu, dobra. Zwiększanie przepływu ropy, no to wiadomo. Z tym gazem. No ale dobra, na razie to jest wszystko. Także cóż. <coughs> Czy ten one kwarc mogę jedynie... Aha, ja to mu sprzedałem. Tysiaka, a on sprzedaje po tyle. Nie, jest bez sensu, nie będę mu sprzedawał. Pierdziele, nie ruszam go. Dobra, tutaj... Koniki bym wziął, ale... Jesteśmy jeszcze. Szerokość tych rur. Tak, przyda się. Dobra, ale póki co to będzie wszystko w tym odcinku, także ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się na razie. Cześć.